Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Antoni Mielecki, trener mentalny. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak się wybić w piłce i chcesz poznać pięć niesamowitych sposobów, które od razu możesz wprowadzić w życie, proszę Cię, kontynuuj oglądanie tego odcinka do samego końca. Jesteś gotowy? Lecimy! Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Antoni Mielecki, trener mentalny, a to jest Mentalna Liga Mistrzów. Dzisiaj opowiem Ci na temat tego, jak się wybić w piłce nożnej i poznasz pięć niesamowicie prostych sposobów, które od razu będziesz mógł wprowadzić w życie, żeby stać się lepszym piłkarzem. W takim razie, jeśli jesteś gotowy, już startujemy, tylko na wstępie serdecznie Cię proszę, zostaw łapkę w górę i jeśli jesteś nowy i jeszcze nie subskrybujesz Mentalnej Ligi Mistrzów, serdecznie Cię proszę, zostaw subskrypcję. W takim razie jedziemy z pierwszą najważniejszą wskazówką. Wskazówka numer jeden. Bierz ciężar gry na siebie. Bardzo często w swojej pracy trenera mentalnego e, mam do czynienia z tym, że zawodnik, który pomimo, że potrafi grać w piłkę, ma duże umiejętności, nie potrafi tego przełożyć na meczu, nie potrafi wziąć tego ciężaru gry na siebie i zrobić e, furory na boisku, żeby pokazać się z super strony. I teraz najważniejsza rzecz, jaką ja dzisiaj chcę Ci przekazać w tym pierwszym punkcie. Proszę Cię, pamiętaj, cały czas próbuj brać odpowiedzialność na swoją klatę, na swoje bary. Prawdziwy lider charakteryzuje się tym, że potrafi wziąć piłkę i zrobić z nią coś niesamowitego na boisku. Jeśli będziesz grał na boisku na przysłowiowe alibi, żeby ktoś mnie nie opierdzielił, żeby trener na mnie nie nakrzyczał, nigdy w życiu nie osiągniesz sukcesu w piłce nożnej. Dlatego zapamiętaj podstawową kwestię. Jeśli chcesz w bardzo krótkim czasie wybić się w piłce nożnej i osiągnąć duże sukcesy piłkarskie i stworzyć swoją niesamowitą karierę piłkarską, bierz za każdym razem ciężar gry na siebie, próbuj robić odważne akcje. Jak nie wyjdzie, trudno, nie będzie koniec świata. Próbuj, bo możesz z tego mieć bardzo dużo korzyści. Im bardziej będziesz brał ciężar gry na siebie, tym bardziej będziesz dostrzegany przez scoutów, menadżerów, innych trenerów. Inni zawodnicy będą mieć do ciebie większy szacunek, respekt, bo nawet jak na dziesięć sytuacji ci coś nie wyjdzie, to tę większość sytuacji i tak zrobi furorę na boisku, i tak zrobisz super dribbling, zrobisz wrzutkę, strzelisz bramkę, dasz asystę, ale jeśli nie próbujesz, marnujesz sto procent swoich szans. Jeśli nie oddajesz strzałów podczas meczu, jakim cudem masz strzelić bramkę? Jak możesz zostać zauważony? Jak możesz się wybić w piłce nożnej? Nie ma takiej opcji. Dlatego wskazówka numer jeden, żeby w bardzo krótkim czasie wybić się w piłce, bierz ciężar gry na siebie za każdym razem.
Wskazówka numer dwa. Graj dla drużyny. Jest to bardzo ważny temat, o którym często zapominają zawodnicy, ponieważ oczywiście piłka nożna to sport zespołowy, wiemy o tym oczywiście, ale również nasze zaprezentowanie się na boisku jest bardzo ważne. Abyśmy to my błyszczeli na boisku, abyśmy to my byli zauważeni, ale zrozum, jeśli ty będziesz startował z założeniem na boisku, żeby grać dla drużyny, żeby dać wartość swojej drużynie, za każdym razem będą chcieli na ciebie stawiać trenerzy, będą chcieli inni trenerzy mieć takiego genialnego zawodnika w składzie, bo taki zawodnik może zrobić robotę, można mu zaufać i wiadomo, że taki zawodnik może zmienić losy, losy i przebieg meczu. Dlatego graj dla drużyny. Każde twoje działanie, jakie jest wykonywane na boisku, powinno być założeniem, żeby dać jak największą wartość drużynie, żeby z każdej sytuacji móc coś wycisnąć właśnie dla drużyny. Czy zrobić super podanie, czy walczyć na tysiąc procent na boisku, czy wrócić za kolegę, czy oddać super strzał, który będzie groźny dla bramkarza. Dawaj wartość drużynie. Najważniejszym założeniem wychodząc na boisko jest to, żeby wygrać. Jeśli twoim działaniem, twoim postępowaniem do, dopomożesz drużynie do wygranej, wszyscy będą cię wznosić na ręce. Wskazówka numer trzy. Szukaj aniołów sukcesu. Jak to się mówi, każdy sukces ma swoich ojców. I dla ciebie bardzo ważną kwestią, dzięki której od razu możesz się wybić w piłce, to szukać właśnie takich osób, które będą ci pomocne w osiąganiu twojego sukcesu, żeby przybliżyć twoją karierę piłkarską i rozpędzić ją na maksymalny poziom. To może być genialny trener, który jest dla ciebie inspiracją i zmienia ci życie. To mogą być twoi rodzice, to może być e, jakiś menadżer, scout, który będzie chciał ci pomóc. E, dlatego szukaj takich osób. Ja też nie ukrywam, ja również dla moich zawodników z indywidualnych treningów mentalnych jestem takim troszkę aniołem sukcesu, bo gdy ja nawiązuję współpracę z jakimś danym zawodnikiem, to dla mnie to jest najważniejsza świętość. My wtedy opracujemy cały szczegółowy plan działania a propos mm, najbliższego pół roku, roku i z cholerną premedytacją ciśniemy w tym kierunku, aby to osiągnąć. E, wiem, o czym mówię, bo mam za sobą już ponad tysiąc dwieście pięćdziesiąt treningów mentalnych, e, między innymi dużo sukcesów, bo mam mnóstwo zawodników, którzy e, wyznaczyli sobie konkretny cel i z cholerną premedytacją go zrealizowali i jestem mega szczęśliwy, że mogła być to e, moja ręka też do tego sukcesu, że tak powiem, przyczyniona. Prosty przykład: Kuba Ojrzyński, Liverpool, Daniela Kosińska, Aston Villa, Paweł Jaroszyński, włoska Serie A, Patryk Klibala, który teraz super czaska w Ekstraklasie w Jagiellonii Białystok. To jest Tomek Kucz, który zarówno w Bayerze Leverkusen i teraz w Lidze Portugalskiej. To jest tak samo Paweł Olszewski, niesamowity zawodnik. I bez wątpienia jeszcze trochę tutaj zawodników mógłbym wymieniać, bo bez wątpienia jest ich trochę, ale to Ci chcę pokazać. To jest sprawdzona metoda, która działa, jeśli chodzi o współpracę mentalną. Jeśli ja podejmuję jakąś współpracę z zawodnikiem, to dla mnie to jest najważniejsza świętość. Wtedy widzimy się minimum raz w tygodniu indywidualny, na indywidualnym treningu mentalnym. E, Przygotowujemy cały plan działania. Jesteśmy w stałym kontakcie i zmierzamy jak rakiety do swojego sukcesu. Dlatego e, nie ukrywam, nie jest łatwo nawiązać ze mną współpracę, e, bo ja mam przyjemność, że sam sobie wybieram zawodników do współpracy. Jeśli jesteś zawodnikiem tak ambitnym, że pragniesz tego osiągnięcia sukcesu, jak, jak złapania oddechu, to wtedy jestem w stanie nawiązać z tobą współpracę, ale to i tak nie jest gwarant. E, właśnie od jutra startują zapisy na dwa tysiące dwudziesty rok na moje współpracę z zawodnikami, na treningi mentalne. Z tych wszystkich zgłoszeń, które będą, tylko kilku zawodników wezmę do swojej współpracy, bo czas jest ograniczony, a swoich zawodników, z którymi regularnie już trenuję ponad dwa lata, rok i dłużej, mam już zaklepane miejsce dla nich, dlatego jeśli jesteś zainteresowany podjęciem współpracy z trenerem mentalnym i wspólnym dążeniem do sukcesu, napisz maila, jest wszystko opisane na stronie w w w kropka antoni mielecki kropka com, ale tak jak mówię, jeśli nie jesteś gotowy na tysiąc procent, żeby zapierdzielać na maksa i dać swoje całe życie w osiągnięcie tego sukcesu, nawet nie pisz, bo zmarnujesz i mój, i swój czas. Jeśli chcesz osiągnąć wielkie marzenia i jesteś gotowy się poświęcić na maksa, serdecznie Cię zapraszam. Wskazówka numer cztery. Zawsze bądź najciężej pracującą osobą w Twoim otoczeniu. Ja dziś w młodym wieku osiągam bardzo duże sukcesy, bo nie poznałem nigdy w życiu osoby, która bardziej by zapieprzała ode mnie. Zrozum to, ty zawsze, ale to zawsze masz być numerem jeden, jeśli chodzi o twoje podejście, o twoje zapieprzanie. Masz być absolutnym wzorem do naśladowania i jeśli inni przychodzą wcześniej, to ty masz przychodzić jeszcze wcześniej. Jeśli inni zostają później, to ty masz zostawać jeszcze dłużej na treningu. Jeśli ktoś jest profesjonalistą, ty masz być jeszcze większym profesjonalistą, bo to jest niezwykle ważny temat, aby wybić się w piłce nożnej. Jeśli będziesz najciężej pracującą osobą z całego twojego otoczenia, w którym się znajdujesz, zawsze będziesz wystawiany na piedestał i każdy to będzie dostrzegał. Kurde, na tego gościa warto postawić. Zawsze, ale to zawsze ciężka praca się zwraca. Dlatego pamiętaj o tym. Jeśli chcesz osiągnąć sukces i szybko, w bardzo krótkim czasie wybić się w piłce nożnej i zrobić perfekcyjną karierę piłkarską, zacznij działać już teraz, jakby to było walka o życie. To ma być sto procent zaangażowania i ciężkiej pracy. To Ci bardzo pomoże w wybiciu się w piłce nożnej. Wskazówka numer pięć. Żeby wybić się w piłce nożnej, za każdym razem podnoś swoje kompetencje. Żyjemy dzisiaj w takich czasach, że wszystkiego możesz się nauczyć. Nawet jeśli dziś nie masz jakiejś umiejętności, wszystko możesz zdobyć poprzez kursy, szkolenia, książki. Inwestuj w siebie. To jest największa inwestycja i najlepsza, jaką możesz w życiu zrobić. Jeśli osiadasz na laurach i myślisz, że jesteś alfą i omegą i nie musisz zdobywać wiedzy, nigdy nie osiągniesz sukcesu i będziesz potrzebował sto milionów lat, żeby się wybić w piłce nożnej. Jeśli chcesz w bardzo krótkim czasie wybić się w piłce nożnej, w bardzo krótkim czasie, szybko, intensywnie musisz zacząć zdobywać wiedzę, bo dzięki temu podniesiesz swoje kompetencje, staniesz się lepszym zawodnikiem, poprawią się twoje umiejętności, poprawi się twój mental, będziesz bardziej pewnym siebie zawodnikiem, będziesz się lepiej odżywiał, będziesz bardziej skoncentrowany, będziesz miał większą motywację, będziesz lepiej zarządzał czasem, cały czas będziesz wychodził na ten wyższy level. Dlatego podnoś swoje kompetencje. I teraz bardzo ważna rzecz, którą chcę Ci przekazać. Mamy teraz okres przedświąteczny, eee, dlatego zainwestuj w siebie. Mówię Ci otwarcie, ja nie jestem człowiekiem, który owija w bawełnę. Zainwestuj w siebie. Możesz kupić moje książki, mogą to być inne książki, ale do cholery jasnej zainwestuj w siebie. Bo jeśli chcesz w krótkim czasie wybić się w piłce, musisz zdobywać wiedzę. Dlatego mówię Ci otwarcie, kup książki. Za cenę jednej gry na Xboxa masz wszystkie książki, które są tutaj i w bardzo krótkim czasie możesz wprowadzić to w życie. Mówię otwarcie, jeśli chcesz osiągnąć sukces i szybko się wybić, zrób ten pierwszy krok już teraz, bo dzięki temu możesz się bardzo szybko wybić w piłce. A wszystkie moje książki są nie dość teraz, że przed świętami w mega promocyjnych cenach, to na wszystkie produkty na stronie w w w kropka antoni mielecki kropka com jest darmowa dostawa. Także jeśli chcesz zmienić swoje życie i wybić się w piłce nożnej, wejdź na stronę i zrób ten pierwszy krok. Zamów książki, podejmij decyzję, że chcesz spróbować współpracy z trenerem mentalnym, ale zrób ten pierwszy krok. Jeśli będziesz siedział na dupie i nic nie będziesz chciał zmienić w swoim życiu, nigdy nie wybijesz się w piłce nożnej i będzie to przypadek, jeśli za sto tysięcy lat ci się to uda. Ty masz z cholerną premedytacją dążyć do swoich marzeń, dlatego zrób już teraz ten pierwszy krok. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, łapka w górę i pamiętaj o subskrypcji. W takim razie widzimy się już w kolejnym odcinku Mentalnej Ligi Mistrzów i nie mogę się doczekać. Lecimy po marzenia. trzy, dwa, jeden. Lecimy po marzenia. Liga Mistrzów czeka. Dzięki, trzymaj się, cześć!